Tu mówi Paro z Międzynarodowego Stadionu Rekinów. Ten piękny sportowy obiekt został wybudowany w zaledwie jeden dzień przez ekipę budowlaną tysiąca krabów. Brawo! Dobra robota! Na tym właśnie stadionie za chwilę rozegra się mecz pomiędzy Schalke Sharks i A S Robots. Będzie gorąco! Walbok wybija ślizgiem piłkę spod nóg. Z G. Walbok, Walbok. Strzela! R M. Może podać do Kajaksa. Podanie! Halok. Pogoda dopisuje dobre warunki do gry. Podanie? Halok. Wspaniały gol! Bardzo dobry! Mamy jeden do zera. Przewrotka! Shrek! Podanie do Walboka! Frajer, frajer! Podanie do piękna główka! Kajaks! Się wystawia! Podanie! Podanie? Walbok! Do Haloka! Ślizg! E M A! N S! Może podać do Kajaksa! Ślizg! Neca! Podanie! Walbok! Strzał! Walbok! Wybija ślizgiem piłkę spod nóg! Baterystuty! Z B! Ma piękną sytuację! Znak do Shreka! Halok! Podanie! Gdyby kuska nie skakała! Z G! Nec! Wybija ślizgiem piłkę spod nóg! Kajaksa! Cóż za możliwości! Gol! Gol, gol, gol! Mamy dwa do zera. Soccer to mało popularny sport wśród robotów, ale mimo to A S Robots nieźle sobie radzą. Walbok, Walbok! Główka? Z B! Kajaks! Podanie! Z G! Z G! Podanie? Z G! Jak do tej pory wspaniałe widowisko. A świciarki przechodzą po plecach.
Shrek! Podanie do Haloka! Lobem! Podanie! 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 Halok! A bramka! Jest bramka! Gol! Mamy trzy do zera. Podanie? Kajaks! Precyzyjnie podaje do Z B. Znak! Precyzyjnie podaje do Haloka. Halok! So, Halok! Potrzebny będzie weterynarz! List! Haloka! Z G! Ma piękną sytuację! Znak! Do Balboka! Strzał! Gol! Gol, gol, gol! Mamy cztery do zera. Balbok wybija ślizgiem piłkę spod nóg Kajaksa. Pięknie przyjął podanie. Nie karmić zwierząt! Przestańcie! Gol! Gol, gol, gol! Mamy pięć do zera. Z G. Kajaks precyzyjnie podaje do Z G. Shrek. Halok. Shrek. Podanie? Podanie! Podanie? Podanie! Podanie! Kajaks. Z B. Dobre podanie! Wal strzela! Strzela i... Lisk! Balboka! Shrek strzela! Baterystuta! Ma piękną sytuację! Kajaks! Ma piękną sytuację! Potrzebny będzie weterynarz! Piękna główka! Balbok! Balbok! Do Haloka! Podanie! Halok! Strzał! Gol! Gol, gol, gol! Mamy sześć do zera. Podanie? Z B. Brawo! Schalke Sharks to wspaniała drużyna. Czekamy na kolejne zwycięstwa.